Prawdopodobieństwo dla ambitnych, czyli wierzchołek wypukły ma n wierzchołków, spośród których losujemy jednocześnie dwa. Wyznacz, ile ma tych wierzchołków, czyli wyznacz n, wiedząc, że prawdopodobieństwo wylosowania wierzchołków wyznaczających przekątną tego wielokąta jest mniejsze od 4 piątych. No generalnie skoro są dwa, które mamy wylosować, no to omega spośród n wybieram 2, czyli stosujemy zapis n po 2, no i tyle. Zastanówmy się teraz, jak to zrobić, że ma to być przekątna. Weźmy sobie jakiś jeden wierzchołek, no i widzimy, że dwa sąsiadujące, no raczej nie mogę ich wziąć, no bo nie utworzy mi się przekątna. Weźmy kolejny, no i znowu dwa sąsiadujące, nie utworzy mi się przekątna. To samo z wszystkimi innymi wierzchołkami, czyli spośród wszystkich moich opcji, które policzyłem przed chwilą, muszę odjąć n wierzchołków, dla których no nie da rady tego dopasować. Zatem liczę, skracam, no i wychodzi mi jakaś tam dziwna liczba. A prawdopodobieństwo to jest jedna liczba podzielona na drugą. Zatem układamy sobie nierówność, następnie przemnażamy, skracamy, no i otrzymujemy jakąś tam nierówność kwadratową, z którego dwa miejsca zerowe to 0 i 11. A liczby naturalne, które spełniają tę nierówność, to po prostu od trójki do dziesiątki. Finito. Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.